Sławomir i Kajra powiedzieli to o swoim małżeństwie. Wyszła prawda o ich kłótniach. Kajra i Sławomir to jedna z najgorętszych par polskiego show biznesu. Ich hity, takie jak Miłość w Zakopanem czy Weselny Pyton, nadal rozkręcają imprezy w całym kraju. Razem tworzą nie tylko muzyczny duet, ale także łączą się w małżeństwie od 14 lat. Mimo sukcesów zawodowych, ich życie prywatne bywa czasem pełne wyzwań. W jednym z wywiadów opowiedzieli, jak naprawdę wygląda ich małżeństwo. Przyznali też, że czasem kłócą się po niemiecku. Kariera muzyczna Sławomira Zapały nabrała tempa w 2014 roku, kiedy to stworzył nowy wizerunek sceniczny, łącząc rock z elementami disco polo. Jego żoną jest Magdalena Kajrowicz, znana jako Kajra, wokalistka i autorka tekstów, która również działa w branży muzycznej. Para pobrała się w 2011 roku. 5 lat później przyszedł na świat ich syn, Kordian. Sławomir i Kajra wspólnie występują na scenie, a ich przeboje, takie jak Weekendowy Korsarz czy Totalny Love, zdobyły ogromną popularność w Polsce. Prawda o kłótniach Sławomira i Kajri wyszła na jaw. Kajra i Sławomir Zapała od 14 lat tworzą jedną z najbardziej rozpoznawalnych i zgodnych par polskiego show biznesu. W ostatnim wywiadzie przyznali jednak, że ich związek nie jest wolny od sporów. Sławomir jest bardzo spokojny, bardzo stonowany. Zazwyczaj uwielbia spacery po lesie, wyrywanie chwastów w trawniku. Za to ja absolutnie nie uznaję cichych dni. Jak są ciche dni, to dla mnie jest raczej po związku. Jeżeli cokolwiek mi się nie podoba, to mówię od razu i bardzo głośno. Sąsiedzi też słyszą, oni muszą dużo znosić, wyznała Kajra w rozmowie z Plejadą. Potem przyszło do wyznań na temat kłótni. Do głosu doszedł także Sławomir, który wtrącił kilka ciekawych wątków. Kajra krzyczy, a ja się staram ją uspokoić. Jeszcze mamy taki fajny sposób, że czasami się kłócimy w obcym języku. Trochę mówimy po niemiecku, więc nagle, jak zaczynasz tak dukać po niemiecku, to ten problem staje się mniejszy.
Nagle się orientuję, że może nie warto aż tak bardzo się kłócić, może jakoś inaczej można sobie z tym poradzić, przyznał Sławomir. Syn Sławomira i Kajry jest dla nich oczkiem w głowie. Syn Kajry i Sławomira, Kordian, przyszedł na świat w 2016 roku i od zawsze zajmuje w ich życiu szczególne miejsce. Takim wentylem jest nasz syn, który nas po prostu zabiera w przeróżne podróże życiowe i emocjonalne, więc czasami chcemy trochę odetchnąć. Faktycznie w pracy, na koncertach nam się to udaje, wyjawiła Kajra w wywiadzie dla Plejady. W 2019 roku Sławomir w wywiadzie dla Naszych Melodii podkreślił, że rodzina jest dla niego najważniejsza, dlatego chętnie zabierają syna na służbowe wyjazdy. Jeśli to dłuższe wyjazdy, to Kordian jedzie z nami. Zwykle towarzyszy nam też nasza kuzynka, która pomaga w opiece. Dla mnie to bardzo ważne, żeby być razem. Pracujemy na własnych zasadach i w tej kwestii nie musimy iść na żadne kompromisy. Kordian lubi podróżować i chętnie towarzyszy nam w czasie prób, przyznał artysta.